Dzień dobry. Weź tą chwilę dla siebie, aby się zrelaksować, uspokoić się albo się odprężyć. Usiądź albo się połóż. Kiedy jesteś teraz już zainstalowany w pozycji, która dla Ciebie jest bardziej wygodniejsza, zapraszam Ciebie na wzięcie 3 porządnych oddechów. Wdech i wydech. Na koniec trzeciego wydechu pozwól sobie się bardziej zrelaksować. Zamknij powieki, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś. Jeśli potrzebujesz albo masz ochotę twojego ciała, aby lepiej się oswobodzić. Wkrótce zaczniesz wyobrażać sobie, że schodzisz z 6. piętra do piwnicy. I schodząc po każdym piętrze, schodzisz powoli i bezpiecznie. Mój głos będzie Ci towarzyszyć i prowadzić podczas całej tej techniki. Oddychasz swobodnie i miarowo. Wdech i wydech. Twój oddech staje się głębszy, miarowy i coraz bardziej spokojny. Za każdym razem, gdy przenosisz się na nowe piętro, twój relaks poprawia się, staje się głębszy i czujesz się coraz bardziej dobrze, rozluźniony, coraz bardziej swobodny. Podczas tego zejścia jest utrzymywany twój głęboki rytm oddechu. Coraz bardziej głęboki, spokojniejszy.
Twój oddech pozostaje płynny i kojący. Jesteś na szóstym piętrze. Czujesz, że schodzisz swobodnie na piąte piętro. Weź głęboki oddech. I na wydechu znajdujesz się na tym piętrze. Czujesz się coraz bardziej lekki i swobodny. Głęboki wdech przez nos i wydech przez usta. Wdech przez nos i wypuszczasz powietrze przez usta. Z każdym wydechem puszczasz, wypuszczasz niepokojące myśli. Wypuszczasz niepokojące myśle, bóle, wszystko, co jest już niepotrzebne, które zakłócają twój stan. Koncentrujesz się na oddychaniu. Twój oddech jest powolny, naturalny i spokojny. I idziesz teraz na czwarte piętro. Twój oddech jest delikatny i miarowy. Jesteś na czwartym piętrze. Wszystkie mięśnie twojego ciała się rozluźniły i dalej się rozluźniają.
Uwalniasz wszystkie napięcia mięśniowe, małe, duże, maciupkie. Każde napięcia rozluźniają się. Każde napięcie spada, może rozpływa się i znika. Oddychasz swobodnie i miarowo. Schodzisz na trzecie piętro. Jesteś na trzecim piętrze. Weź małą chwilę, by odetchnąć dobrym samopoczuciem, spokojem, który ogarna całe ciebie, całe twoje ciało. Na tym piętrze dobre samopoczucie, spokój ogarnia ciebie od głowy do góry. Wdech i wydech. I schodzisz swobodnie i bezpiecznie na drugie piętro. Jesteś coraz bardziej spokojny, zrelaksowany albo odprężniony. Oddychasz głęboko i naturalnie. Jesteś coraz bardziej uspokojony. Całe twoje ciało od góry do dołu coraz bardziej rozluźnione.
I na następnym głębokim wydechu schodzisz swobodnie na pierwsze piętro. Robisz sobie tutaj krótką przerwę, aby w pełni poczuć cały ten spokój, całe Twoje ciało, głowa, szyja, ramiona zrelaksowane, plecy, klatka piersiowa, brzuch, nogi, stopy, aż do czubków samych palców, rozluźnione. I tutaj delektujesz się przyjemnością związaną z relaksem, spokojem. Możesz nawet usłyszeć dźwięk swojego oddechu. Jest on powolny, kojący. W następnym wydechu schodzisz na parter. Jesteś na parterze. W tobie narastają nowe doznania. Jeszcze większy spokój, dobre samopoczucie, które zakotwicza się w tobie, w każdym kawałku twojego ciała. Jesteś zrelaksowany i spokojny. Wdech i wydech.
I czujesz teraz albo wyobrażasz sobie, że schodzisz i dołączasz do ostatniego piętra. Oddychasz swobodnie i głęboko. Tutaj oddychasz bezpieczeństwem. Jesteś wolny, rozluźniony. Objawiają się przyjemne doznania, odczucia. Całe twoje ciało zjednoczone w harmonii, spokoju. I korzystasz z tej chwili spokoju, z tej chwili relaksu, z dobrego samopoczucia i obecności dla siebie. Ciało się odpręża, relaksuje, regeneruje od głowy do stóp albo od stóp do głowy. Twój oddech jest spokojny, miarowy i głęboki. Zbliża się koniec tej sesji. Kiedy jesteś gotowy, weź 3 duże oddechy i wróć tutaj i teraz z dobrym samopoczuciem, spokojem i zrelaksowany. Dziękuję i do usłyszenia.